Witajcie, kochane dzieci. Namaste. Mam dzisiaj dla Was niespodziankę. Misę tybetańską. Jest to czarodziejska misa, która opowiada dzieciom bajki. Posłuchajcie. Słyszycie ten piękny dźwięk? To świetnie. Połóżmy się zatem w pozycji faraona, tak jak zawsze zaczynamy. Połóżmy się wygodnie na plecach, skrzyżujmy nogi w kostkach i rączki na klatce piersiowej. Zamknijcie oczy i zostańcie w tej pozycji, a ja zapytam misy, jaką bajkę ma dzisiaj dla nas. Dawno, dawno temu był sobie Egipt. Egipt to taki kraj, który znajduje się w północnej Afryce. Jest tam bardzo gorąco, temperatury sięgają nawet czterdziestu stopni. Dawno, dawno temu w Egipcie panowała dynastia faraonów, faraonów Ramzesów. Na tronie zasiadał Ramzes dziewiąty, który był synem Ramzesa ósmego, ósmy Ramzesa siódmego, siódmy szóstego i tak dalej. Ramzes dziewiąty bardzo chciał mieć syna, następcę tronu. I gdy pewnego dnia jego żona powiedziała: mężu, spodziewamy się dzidziusia, bardzo się ucieszył. Kiedy parę miesięcy później na świat przyszedł jego syn, Ramzes był bardzo szczęśliwy. Otwórzcie oczy, zginamy teraz nóżki w kolankach, przyciągnijmy obydwa kolanka do klatki piersiowej. Poruszajcie stopami, Ramzes zawsze robił taką rozgrzewkę rano. A teraz chwyćmy się za kolanka i zacznijmy delikatnie zataczać kolankami kółeczka na zewnątrz. Cudownie, pięknie. Zmieńmy teraz stronę. Zataczamy w drugą stronę, rozgrzewamy sobie bioderka, pachwiny i powoli opuśćmy stopy na ziemię, przekręćcie się na bok. Królu, królu, urodził się syn, następca Ramzes dziesiąty. Och, jak bardzo się cieszę, powiedział Ramzes dziewiąty. Ramzes postanowił pokazać swoje dziecko całemu Egiptowi. I teraz zrobimy sobie pozycję dzidziusia. Wyobraźmy sobie, jakby przedzielić nasze ciałko na pół. Po jednej stronie mamy prawą rączkę i prawą nóżkę, a po drugiej stronie lewą rączkę, lewą nóżkę. Lewą stopę przyciągnijmy do siebie, a prawą rączką chwyćmy za zewnętrzną krawędź prawej stopy.
Unosimy stopę lekko do góry. Kolanko nie jest do środka, tylko na zewnątrz. Wypychamy kolanko na zewnątrz i powoli unosimy do góry prawą stopę, prawe kolano na zewnątrz. Wkładamy teraz prawą stopę w zgięcie łokcia lewej rączki. Lewa dłoń obejmuje goleń, a prawą rączką obejmujemy kolanko z drugiej strony. Pozycja dzidziusia. O, pojawił się Ramzes dziesiąty, ale malutki, śliczny jest. I powoli odłóżmy prawą nóżkę. Stopę teraz przyciągamy do siebie, a lewą rączką chwytamy lewą stopę za zewnętrzną krawędź. Pamiętajcie, kolanko lewe na zewnątrz. Nie dajemy go do środka, bo będzie nam przeszkadzać. Dajemy je na zewnątrz. Unosimy stopę do góry, możecie poczuć rozciąganie w tylnym udzie. I teraz lewą stopę dajemy w zgięcie łokcia prawej rączki. Prawą dłonią obejmujemy łydkę, a lewą rączką obejmujemy kolanko. Znowu mamy dzidziusia. Delikatnie bujamy. O, znowu pojawił się Ramzes dziesiąty. Cudownie. I powoli odłóżcie stopę. Cały Egipt oszalał. Mieszkańcy z radości wypuścili w niebo tysiące motyli i łączymy teraz stopy. Przyciągamy je jak najbliżej do siebie. Prostujemy plecy. Robimy twixa i chwytamy za duże palce u stóp. Jeśli jednak macie skarpetki na sobie, chwyćcie za całe stopy. Ja chwytam za duże paluchy. O, pojawiły się motyle. Cudownie. Oprócz motyli mieszkańcy postanowili wypuścić również w niebo tysiące ptaków. I zrobimy sobie, kochani, teraz taką mudrę. Mudry to mała joga dłoni. Spójrzcie, prawą dłoń dajemy na klatce piersiowej. Lewą układamy na prawej, łączymy kciuki. Pozostałe palce są rozstawione szeroko. Proszę, popatrzcie. Jest to mudra Garuda. Garuda to taki ptak. Zamknijcie oczy. O! Pojawiły się ptaki. Cudownie! Oprócz tysięcy ptaków mieszkańcy Egiptu zaczęli nosić z radością naszyjniki z kwiatów, tak zwane girlandy. I teraz złączcie ze sobą stopy, przyklejając je do ziemi. Chwytamy się za kolanka, prostujemy plecy i powoli odchylamy kolanka na boki. Stopy są cały czas przyklejone, nie odrywamy stóp.
Kolanka dajemy na boki, proste plecy i z wdechem unosimy ręce do góry. Na wydechu pochylamy się do przodu, kładziemy dłonie na ziemi i chwilkę zostajemy. Jeśli dacie radę, można też zgiąć ręce w łokciach i ułożyć przedramiona na podłodze. I powoli podnieśmy się. Usiądźmy w siadzie skrzyżnym. Ramzes dziewiąty uczył Ramzesa dziesiątego wszystkiego, czego powinien się nauczyć przyszły władca. I teraz wstaniemy sobie, ponieważ przyszły król i władca powinien być dobrym wojownikiem. Zrobimy sobie teraz pozycję wojownika. Ustawcie stopy na szerokość bioder, dajcie prawą nogę do przodu. Starajcie się, aby biodra były skierowane w przód, nie w bok. Wyprostujmy plecy, weźmy wdech i z wydechem uginamy przednią nogę w kolanie. Staramy się, aby kolanko znajdowało się nad kostką. Na kolejnym wdechu unosimy ręce do góry, barki oddalamy od uszu. O, pojawił się wojownik. Pozycja Virabhadrasana. Oprócz dobrego wojownika, przyszły król powinien również dobrze jeździć konno. Splatamy dłonie za plecami w koszyczek. Prostujemy plecy i z wydechem pochylamy się do przodu. Pojawił się konik. Możecie nóżkę mieć ugiętą, ale starajcie się ją wyprostować, aby rozciągać tylny obszar prawej nóżki. I wróćmy do centrum. Teraz zrobimy sobie tą samą pozycję na drugą stronę. Obracamy stopy w drugą stronę. Pilnujcie bioder, łokcie dajemy do tyłu, bierzemy wdech i z wydechem uginamy lewą nogę w kolanie. Prawa pięta może być w górze, ale również możemy ją dociskać, aby rozciągać łydkę. Na wdechu unosimy ręce do góry. Po, pojawił się drugi wojownik. Chwilę zostajemy w Virabhadrasanie, pozycji wojownika i przejdziemy do konika. Prostujemy lewą nóżkę, splatamy dłonie w koszyczek, tworząc siodło za plecami, bierzemy wdech i z wydechem pochylamy się do przodu. Staramy się, aby plecki były proste. Jest drugi konik. Ramzes dziesiąty dorastał, ucząc się, jak być dzielnym wojownikiem i na wdechu wróćmy do centrum. Jak jeździć konno, obracamy stopy teraz do przodu, dalej zostajemy w rozkroku. Prostujemy kręgosłup, wydłużając się przez czubek głowy i z wdechem unosimy ręce w linii ramion. Pozycja trójkąta.
Czy wyglądam podobnie jak piramidy, które są za mną? I opuśćmy ręce w dół. Połóżcie się teraz spokojnie na pleckach w pozycji faraona. Skrzyżujcie nóżki w kostkach i rączki na klatce piersiowej, zamknijcie oczy. Każdego wieczora do Ramzesa Dziesiątego przychodził jego dziadek Ramzes ósmy i czytał mu magiczny papirus żywotów. W papirusie tym zapisane było wszystko to, co się kiedyś wydarzyło w Egipcie, ale i to, co się ma jeszcze wydarzyć. Pewnego dnia dziadek zmarł i powoli przejdźmy do siawasany. Rozstawcie nogi w lekkim rozkroku, ręce wzdłuż ciała. Tak to już jest, że jedni przychodzą na świat, a inni z niego odchodzą. Poruszajcie palcami u rąk i u nóg. Złączmy dłonie, potrzyjcie jedną o drugą, wprowadzając energię, zegnijcie nóżki w kolankach i przyłóżcie rozgrzane rączki do czoła. Powoli przekręćcie się na bok i podnieście się, przechodząc do siadu skrzyżnego na kokardkę po turecku. Co wydarzy się dalej w bajce? O, nie mogę tego zdradzić. Połóżmy rączki na serduszkach. Ja przesyłam wam dużo miłości, moi kochani. Namaste. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa, pa.